Przed nami kolejny odcinek z serii prób. Tym razem podejmujemy się wyzwania czterdzieści siedem i będziemy musieli przejechać w czasie krótszym niż cztery minuty i trzydzieści sekund do ostatniego punktu kontrolnego. I tym razem przejedziemy się, moi drodzy, taksówką. Tak jest, będziemy musieli zabrać pewnego pasażera, który czeka na nas na końcu, więc będziemy musieli się tutaj pośpieszyć. Przynajmniej doskonały start mieliśmy. I mamy aż dwie minuty na dotarcie do pierwszego punktu? Bardzo dużo. To jest naprawdę sporo. No ja jestem ciekaw, jak nasze Halo Taxi sobie poradzi. Czy zdążymy na czas? Jeżeli nie zdążymy, to przy... niestety przejmie go albo inna taksówka, albo Uber. A Ubera nie chcemy, bo stracimy nasz zarobek. Więc pośpieszmy się. Ja jestem ciekaw, czy wy, jeżeli gdzieś je, śpieszycie się na przykład do pracy, czy gdziekolwiek, to wolelibyście pojechać taksówką czy Uberem? Podzielcie się w komentarzu. Ja wolałbym tradycyjną taksówkę niż Ubera, jeśli miałbym być szczery. Chociaż zaraz ktoś powie, że ej, ale Uber jest tańszy niż taksówka. No może tak, ale jakoś bardziej przyzwyczaiłem się do tych tradycyjnych taksówek. O, ale oczywiście pościg mus- musimy mieć. Bo pewnie przekroczyliśmy prędkość i chcą nam wlepić mandat. No z drogi, ja tu pędzę po pasażera, bo nie chcę, żeby Uber go zabrał. Okej, przejedziemy sobie może. Tak? Żeby tutaj nam nie sprawiali jakichś kłopotów. O, jeszcze ten się musiał obić. Okej. Może zróbmy tak, żeby nie przeszkadzali.
Units be advised, suspect was last southbound through Century Square.
Ale naprawdę gdzieś daleko jest ten punkt. Bardzo daleko.
Containment is to include immediate area and everything west of his last known direction of travel.
Okej, tutaj w ogóle pojechał gdzieś w dziwną stronę, nieważne.
Further info.
Uh, this is Charlie two nine. I got the uh, east side. Uh, you get members on the west side to close I D on that gap.
Okej, przyspieszmy trochę. W końcu pierwszy punkt, ale strasznie daleko. Prawie połowa trasy musiała nam zająć. I do kolejnej też mamy minutę, więc naprawdę te punkty kontrolne są daleko.
Get along that guy.
A ty co się tak patrzysz? To nie jest czas i miejsce. Teraz. A, już wiemy chyba, gdzie jest kolejny. Tak, ci się rozbijają, nie wiadomo co, ale wiadomo, pierwszy poziom to jest pikuś. Bez najmniejszego problemu sobie z tym poradzimy.
Suspect is V C P.
I'm, I'm trying to locate the vehicle. Stand by.
Okej, czy nam się uda? No raczej nie powinniśmy mieć z tym problemu, bo zapas czasu mamy. Szkoda, że nie możemy sobie trąbnąć jeszcze taksówką, że się pędzimy po pasażera. Okej, osiemnaście sekund. I znowu minutę mamy. Naprawdę są strasznie daleko te punkty kontrolne. Czy te bramki.
Bravo three three, please update your situation.
Auć.
Staying with him, code six.
Okej, już mi będą blokować drogę. No i leci.
Suspect's vehicle has just launched into the air.
A szkoda, że nie mogę tędy pojechać. Tym skrótem byłoby lepiej.
Back off here to give us some room. He just rammed some traffic ahead of me here.
Jeszcze się obijają. Okej, przynajmniej no, mamy sporo czasu, więc powinniśmy zdążyć. Okej, mamy minutę, żeby dostać się do pasażera, bo w tej następnej bramce na nas czeka, żebyśmy mogli go podwieźć w ekspresowym tempie, bo pewnie autobus mu się spóźnił, ale musimy zdążyć te pięćdziesiąt sekund, bo inaczej przyjedzie po niego albo inna taksówka, albo Uber.
Into the refinery.
Ciekawe, jaką on będzie miał taryfę, ta inna taksówka, bo nasza to jest na, w najlepszej cenie. Więc polecam sam na nasze usługi. Nasze usługi są najlepsze. O, widzicie? I pasażer już tutaj na nas czeka! Proszę bardzo, nawet zobaczcie, jakie ładne zdjęcie latającej taksówki. Hmm, pasażer jest, możemy jechać na miejsce. Okej, cztery minuty. Zdążyliśmy idealnie na czas. I co? Zapraszam do kolejnych prób. Trzymajcie się, cześć!